Zapraszam Was na stronkę hellcase.com, na której możecie otwierać przeróżne skrzynki i dropić niesamowite skiny, na przykład takie jak ten tutaj. Wpisując kod matheo dostaniecie darmowy balans, natomiast z kodem matheo1337 plus 15% więcej do depozytu. Jest dostępnych wiele metod płatności, m.in. kryptowaluty czy skiny do CSGO. Link znajdziecie w opisie.
Tutaj zdziwieni zawodnicy CT, że tak szybko udało się przemknąć terrorystom na pozycję. K już agresywnie, tutaj dwóch zawodników obok niego, ale sprytnie we dwóch zaatakowali. Michu razem z Exusem i to właśnie Exus zdobywa pierwszą eliminację. Walczy cały czas Killer. Próbuje z tego Glocka wyciągnąć headshota, no i atakuje już Luz z dualami. Chowa się Killer, tu będzie miał tarapaty, dwóch na niego wyskakuje rywali. Dwóch na pięciu w tym momencie na plecy już mynio, ale tutaj doskonale ustawiony Michu i tylko Innocent przy życiu, tylko albo aż. Zobaczmy, jak sobie poradzi Innocent z jednym i drugim headshotem. Innocent, ależ tutaj tańczył. To było zadanie Snaxa, żeby tak zafleszować swoim kolegom, żeby oni mogli zejść na BS dolny i żeby tu udało się podłożyć bombę. Tymczasem mynio z jedną eliminacją, to jeszcze jest MHL. Mynio na razie się nie próbował pokusić o fraga, o eliminację. Podniesiona broń i zaraz być może tę broń mynio odda. Nie, jednak sam będzie starał się zatrzymać rywali atakujących od pochylni. MHL ze snajperką od lewej strony i to będzie szansa dla Mynia. No ciekawa, sprytna pozycja od Mynia i jeszcze snax zachodzący na plecy, to się może udać. Coraz mniej czasu mają antyterroryści, a snax już jest na plecach i teraz tarapaty. O, jeszcze MHL z eliminacją, mało czasu ma w tym momencie zawodnik antyterrorystów. Exus broi bombę na raz, no musiał broić i już nie będzie czasu. MHL tego nie dokona. Bomba musi wybuchnąć, MHL zapewne zginie, nie. Obrażenia od granatów 14, zadał snax. To bez większego znaczenia jak na razie, a tymczasem, o, aż żałuję, że nie zobaczyłem tych fragów na drzwiach, bo tu była próba wyjścia z drzwi na bombset górny. Nie zdążyłem się na białego niestety przełączyć. Także tak to wyglądało. A tymczasem rotacja na bombset górny, tutaj jest biały. No i zobaczmy, czy ten zawodnik będzie w stanie zrobić różnicę. Atakują go we dwóch graczy terrorystów, jest już MHL, ale tu jednak z gniazda będzie mu ciężko cokolwiek zrobić. Jeszcze dorzucony granat. No, tutaj snax będzie obity, ale tylko delikatnie. Przygotowany flash od MHL i za chwilę będą pewnie wychylać we dwóch zawodników gracze CT. No zobaczmy, MHL z kolejną eliminacją. Dwóch na jednego w tym momencie zostaje sam snax, no ale kto jak nie on ma taką rundę wygrywać i pytanie, gdzie jest Michu? On od przybudówki wciąż czeka na Snaxa, jeszcze czasu trochę ma Michu. I ten spokojnie czeka, do samego końca chce wytrzymać na tej pozycji, no ale snax jest tutaj czujny, bardzo spokojny jest snax, a Michu musi w końcu ruszyć. Bardzo długo czekał Michu, a snax jeszcze nie podchodzi, jeszcze czeka do samego końca. Teraz to jest ten moment, snax jednak to wygrywa!
Jeszcze Snax na bombsite górnym, on będzie starał się zajść od pleców, będzie starał się zajść od wentów. Wcześniej zachodził rampę, więc teraz musi zmienić troszeczkę pozycję. Co prawda obity jest biały, obity jest też Luz i to będzie szansa dla Mynia, żeby dołożyć kolejnego fraga. No właśnie, doskonale Mynio i teraz Kej dołożył eliminację. Czekał cały czas do samego końca, jeszcze Exus pilnując pleców, poczekając na Snax, ale tak jak mówiłem, tym razem Snax poszedł nie od rampy, a od pleców, od wentów i to musi być ta czwarta runda wygrana przez Anonymo. No i wracamy do meczu, moi drodzy, a więc Anonymo kontra Styl Dunów, Snax na placu, obijany teraz trafił głowę, 99 w jednym z uspa, w głowę MHL, ale dzisiaj szczęście po stronie Stylu Dunów. Chociaż teraz wejście na górę, tutaj walczył cały czas antyterroryści, tarapaty, biały z headshotem z P270, no i teraz Mynio i Kej we 2 na 3. Do tego Mynio bardzo, przepraszam, MHL bardzo bity, ale trzeba odbijać ten bombsite, wychyla powolutku Kej, te strzały jednak niecelne, no i myli się, myli się. W tej sytuacji Kej, no i tylko Mynio. Już wie, gdzie są rywale, ale MHL nie czeka. Plantowana bomba. Oj, tu Mynio był przed szansą, żeby zdobyć nawet dwa fragi, bo gdyby zabił Exusa, mógłby pikować plantującego bombę gracza. A tu nic z tego. No jeszcze Mynio cały czas stara się bejtować. Wcelowaniem w niego we dwóch zawodnicy terrorystów i sprytnie też Michu obiega na gniazdo. Ale w końcu przytomnie Mynio wycedził prosto w głowę. Są dwa trafienia. No teraz pytanie, gdzie będzie Michu? To jest pytanie, które zadają sobie w tym momencie zawodnicy CT. Mynio! Idealnie to wszystko skontrolował. No i droga do comebacku otwarta. Terroryści... O Jezus Maria, co tam się wydarzyło? Nejdy poleciały na terrorystów. Dwa fragi dla Snaxa. Tego czasu jest coraz mniej. Dobre skany, biały obijany. No i chyba słyszał to wszystko Mynio. Jest kolejny frag. No i teraz wszystko w rękach Micha. Ten z jednym fragiem. Michu po raz kolejny, ale Snax z USP-kiem momentalnie zareagował. A na pewno podczas tych kwalifikacji Michu grał naprawdę rewelacyjnie. Wygrywał trudne rundy. Widziałem jego rundę z Diglem na trainie, co rozdał Michu. Pilnujący kwadratu. Na Michu na razie wyczekuje. Wie, że to nie jest moment, żeby atakować, że wie, że musi poczekać, aż ten smoke zejdzie, aż ten smoke opadnie. A i ten timing, ten timing. O, i ten granat zapalający od Micha, to jest to, zobaczmy! Jakże niewiele brakowało, Michu jeszcze będzie wychylać Michu, no nieprawdopodobne! Tarapaty i to niemałe. Cały czas skanuje MHL, 24 eliminacje. No tutaj podgonił go na pewno trochę Michu i Biały. No zresztą kolejnego fraga zdobywa Michu. Ten znowu trafia nad placu i to już chyba będzie po mapie, bo to już tylko Killer i Mynio. Szanse na zwycięstwo w takiej rundzie są bardzo niewielkie. No zobaczmy. Mynio z eliminacją z Digla. Tu jeszcze próbuje wychylać. Nic jednak z tego. Killer z jednym trafieniem. Michu jest tuż, tuż obok. Widział cień Killer. Już atakował, już szukał tego fraga na placu z Digla, ale nic z tego.
No ale Michu już sprytnie stara się zajść, namierzony przez Snaxa, piękny strzał Snaxa. I to przez pociąg właściwie trafiony Michu. Tymczasem Mynio, nie wiem, czy nie widział przypadkiem kogoś w okolicach Helki. Tu jeszcze jest w smoku ustawiony Kej i tu będzie mógł zaskoczyć MHL coraz bliżej, ale to Innocent przez tego smoka trafia rywala. Także wygląda na to, że szybko odpowie ekipa Anonymo po tej przegranej pistoletówce. Chociaż jeszcze walka trwa, jest Exus, sprytnie ustawiony, ale ten zaskoczony i tylko biały przy życiu, 1 na 3 i tylko 3 HP. No za dużo tych punktów życia nie ma, by walczyć w tej sytuacji. Jeszcze Innocent przez tego smoka, no niesamowite strzały. O, mógł być lepszy z pewnością. No ale rzucił go z trójki Killer i tym zdradził swoją pozycję i jednocześnie pozycję zmienił, więc teraz z Flamie'ego będzie mógł patrzeć rampę. No i ten timing będzie tutaj najważniejszy. Killer z jedną eliminacją. Killer po raz kolejny, ależ teraz mieli Killer! Piękny hat-trick tego zawodnika. W końcu wyjrzy MHL, ale ten strzał niecelny. Wciąż czeka na rotujących zawodników. W końcu też wychylił MHL na Killara. Będzie wiele zależało w rundzie. Tymczasem Luz podchodzi na odnogę. Tutaj wcelowany jest snax. No i tego fraga zdobędzie snax. MHL nie zdążył się wychylić. A tu już snax podchodzi na blisko. Terroryści wycofują. No i podniesiony kolejny smok przez Snaxa. Oj, proszę bardzo, MHL jak się zdziwił. Tutaj było blisko, by trafił po raz kolejny snax. A gdzie jak nie tu, na trainie. Train to jego counter-strike'owy dom, po prostu. Na tej mapie gra najlepiej. Tymczasem snax. No i teraz niecelny strzał, musi wycofać. Uważać też, bo terroryści atakują. Ale świetna asekuracja Killara, jeszcze świetny też nade od Snaxa i tylko dwóch zawodników przy życiu. MHL i Exus. Bomba leży. Będą musieli po nią pójść zawodnicy terrorystów. Dorzucony Mołotow, snax jednak na posterunku. Hat-trick Snaxa i już tylko jeden zawodnik to MHL, który chowa się w smoku. Ale wejście od nogą, Michu będzie tutaj musiał bardzo uważać. Coraz bliżej Killer. Frag jednak dla MHL-a, wyskakują terroryści. Snax teraz z Prefire'em i tutaj nadział się na ten pocisk Michu. MHL stara się pomagać koledze. Frag za frag, 2 na 2. Piękna pestka od MHL-a i Mynio. W stronę szóstki będzie miał tutaj okazję. Widzi głowę. Piękny strzał od Mynia i teraz 1 na 1, ale luz! 4 na 3, ale za chwilę się MHL może mocno zdziwić. Znowu pilnuje pozycji, ale Killer był tuż, tuż obok. No i biały od strony Eski, Exus za bombsite'em. 15 sekund do końca, bardzo mało czasu, teraz Innocent. Można mówić o sporym szczęściu, że udało mu się tutaj w ogóle przeżyć. Luz nie kalkuluje, tak jak mówiłem wcześniej, ale to Killer zostaje bohaterem rundy. Chociaż on bardzo bity, musi uważać. Trafiony Michu, no i teraz tarapaty. Wychodzi Exus z Eski, no i szuka tego fraga, ale snax był tuż, tuż obok, no i Luz zostaje sam. Tu jednak namierzony Kej. Luz ma tu jeszcze szansę, 10 sekund do końca, mało czasu mają terroryści, Innocent ginie, no i teraz snax zostaje sam, 5 sekund do końca, a Luz tę rundę wygrywa ze strony odnogi, więc to jest szansa dla Innocenta, żeby zrobić robotę. Frag dla Innocenta, bardzo ważne, bardzo sprytnie się tutaj przedostał. No i teraz wyjście momentalne już z odnogi. Mynio ma tutaj dwóch rywali przed sobą, poleciał flash w tę stronę, ale na flashu Michu zdobywa tę eliminację, chociaż znowu Innocent szukający hat-tricka, nie wiem którego już w tym spotkaniu. Innocent! Jak on poluje na hat-tricka, to on tego hat-tricka po prostu ukąsi. MHL jednak jeszcze walczy ten granat! Ach, minimalnie chybił i to jeszcze walka Snaxa.
No tutaj jest ustawiony na jeden strzał, musiałby trafić headshota, a jeżeli terroryści będą wyskakiwać razem, to będzie ciężko, chociaż trafiony snax. Tam był bity też killer, on pilnuje już ze snajperką Eski, a tu MHL co rozdaje, no nieprawdopodobne! Kej i killer przy życiu, ale to jest 2 na 3, wraca Kej, no nie chce plantować na razie bomby, no zresztą nawet nie może, bo nie ma go na PS-ie. Myślałem, że to u Killera bomba, ale ta bomba leży w kieszeni Keja, plantowana już paczka, Michu bardzo blisko, rzucony flash, ale za chwilę może być za późno, żeby tę rundę uratować, bo Michu jest bardzo blisko całej akcji, Michu z jednym trafieniem, no i Kej zostaje sam, sam na 3. O tym trzeba pamiętać. No i zobaczmy, Kej nie da rady, biały rundę kończy, no. Także de facto w grze około 75. No i zobaczmy frag dla Killara, ale tutaj los jak wjechał, Matko Boska! Ja chyba majtki do wymiany u Keja. I Mynia, bo Luz, no wjechał z tą pompą. Jak czołg, po prostu na rampę. Być może podglądał wczorajszy stream Pago, który grał w czołgi i pozazdrościł tej armaty. No tymczasem Michu już na bombsite Innocent schowany, a raz wychodzi taki white pick od Innocenta, ale nie udało się trafić. No i wszystko w rękach Snaxa. Smoke na paczkę, Snax cały czas czeka. No nie była chwycona bomba przez Micha. No i Snax do samego końca jeszcze nie wychylał Snax, a jednak złapano. Nie miał HP. A tu wejście na Luza. Może to jest to. Może to jest to! Właśnie to jest to, jak się okazuje, bo Luz tym razem nie daje rady. Za długo we czterech na bombsite, a zawodnicy CT, no i w tej ostatniej rundzie terroryści atakując bombsite B na szybko zaskoczyli rywala. Zobaczmy, gdzie jest Killer. Dorzucony smoke do respa, chociaż frag dla Micha. Tu jakaś podsadzka, ale jest dobrze ustawiony Snax. Czekają te terroryści, jeszcze nie chcą wychodzić. Teraz dopiero wyjście, ale Killer doskonale ustawiony i jeszcze Wieskot i do strzały Killer! Kończy tę mapę. Uważać, kiedy ten smoke schodzi. Podsadzka jeszcze na Keja. Sprytny pomysł na pewno w takim momencie. I proszę bardzo, doskonały ten headshot. 1 za 1. Jeszcze Mynio walczył i teraz tylko i wyłącznie Kej ma tego smoka obok siebie. To może mu w takiej sytuacji pomóc, ale pytanie, z którego miejsca wyjdzie biały. Ajajajajajajaj, co się tutaj dzieje? Kej 1 na 1, jaka to jest runda. Dorzucony jeszcze flash biały. No wszystko wydaje się widzi. Gra na czas, Kej, jednak Kej, ależ ta końcówka. Na rampę to może zamotało też to troszeczkę defensywą zawodników CT. Tymczasem Michu trafia głowę, ale Innocent odpowiada błyskawicznie. No był bardzo bity Michu, to był jego problem, miał 19 punktów życia. A jednak do kuchni. Źle wybrał, źle wybrał. Ale za chwilę może tę ławkę sprawdzić. Innocent wciąż tutaj czeka do samego końca. Biały coraz bliżej. Nie sprawdzi ławki, a jednak, ale Innocent tak właśnie na to czekał. A zatem przewaga wraca do terrorystów. Mynio, 3 eliminacje w tej rundzie, 4 HP na koncie, a jednak wciąż się trzyma na nogach. No i w końcu Killer wygrywa ten pojedynek. On wiedział, że MHL był na galerii. Wszystko w rękach białego. Ten coraz bliżej. Mynio na ławce. Pięknie biały. Jeden frag, kolejny biały, co robi? O! Niewiarygodny biały! Co rozdał?
No i trafiany cały czas, chociaż Michu w końcu pokazuje się na galerii, wyszedł przed tego smoka i to dało mu eliminację, no ale doskonale ustawiony snax, no ale tu jeszcze MHL ma bombę i on będzie szukał kolejnych trafień, ależ rewelacyjnie dysponowany jest MHL. W takich sytuacjach on się nie myli, MHL, no wcześniej biały, teraz MHL z hat-trickiem. No widać, że terroryści no będą chyba fejkować ten bombsite, tak mi się wydaje, że to taka zagrywka, żeby zafejkować pozycję. Miał mynio skoczyć do okna, zdaje się, to się nie udało, ale snax od pałacu trafia rywala na kanapce, Michu złapany i to jest 4 na 4, chociaż Kay bardzo mocno bity, ale zobaczmy, gdzie jest Killer. Ten za chwilę będzie zdziwiony, bo biały tu był tuż, tuż. Ginie także snax na dywanach, no i to będzie po rundzie, bo Kay bez szans. Jak na galerię należy wskakiwać? No przez to oczywiście, że skoczył do piwnicy, biały to miał dłuższą drogę rotacji, bo galerią wszedłby szybciej, ale z drugiej strony on też bałby się tego, że z palących będzie ktoś wtolowany, więc być może lepszym rozwiązaniem było przejście po prostu do piwnicy. Tymczasem Innocent, ten palak na ławkę, ależ ten palak mógłby się teraz przydać na dywanach. Michu wychyla agresywnie, Michu! Że udało się zaplantować, no i teraz po prostu musi wierzyć w to, że biały i MHL zrobią robotę. No i ciężko teraz nie wierzyć w to, że biały i MHL będą w stanie tego dokonać. Biały na standardzie, Killer jeszcze dorzuca granat, Killer z eliminacją, no i teraz wszystko w rękach MHL-a. Ten schowany, jeden frag dla MHL-a, MHL znów wychyla, znowu MHL i teraz 1 na 1 mynio! No tutaj dał sobie radę z refragiem. Chociaż na razie nic z tego. Okej, wychyla się z tego smoka, no i Kay zdobywa eliminację. Dość ryzykownie, no ale dzięki temu mogą powalczyć. Obity Exos i Michu, chociaż niewiele HP stracili. Mają jeszcze palaka, mają 3 defuzy, więc tutaj jest nadzieja na to, że można powalczyć. Pieniędzy dużo nie ma, no ale spróbują. Jeżeli uda się teraz kogoś trafić, to może wtedy. Palak na ninja, palak na standard. Bo jednak fragi nie wpadają na pochylni Michu, ale schowany defensywnie Exos na kanapce. No udało się go wyeliminować. Tu jeszcze frag na Michu i wiedzą o białym. Musi broić bombę na raz, no i teraz wszystko w rękach Snaxa. Jeżeli trafi, to będzie runda. I proszę, z niczego stało się coś. Tylko że nikt nie pilnuje mu galerii. Nikt nie patrzył w tę stronę. Terroryści już puszują. No i Killer już wie, co się dzieje. Już powinien wiedzieć, co się dzieje. Oj, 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 niebezpiecznie Killer. Jeden frag zdobyty, Killer walczył. No i teraz Innocent, och, ależ to było groźnie, 5 sekund, musi plantować bombę biały. Nie wyskakuje snax, czy zdąży biały? Zdążył na ułamek sekundy przed końcem, no nieprawdopodobne. I jeszcze ginie snax i już tylko mynio 12 punktów życia, to musi być koniec, to musi być GG. Biały, jego pozycja znana, mynio nie daje rady. Biały szybko się odwinął, no i proszę bardzo, Anonymo nie daje rady.